Witam serdecznie. Mały pokaz świetnej latarki SOFIRN SP36 BLF z diodami Samsunga. Pogoda dosyć wietrzna. Znajdujemy się nad morzem. Jest trochę mgły, ale postaram się jakiś krótki filmik zrobić możliwości tej lampy. Uważam, że jest niesamowita. Jest teraz na maksa całkowicie. Wkręcimy na tryb turbo. Proszę zobaczyć. Nie no, to jest masakra, to jest pięknie, nie? Może widać stąd, tam jest na morza jakieś 150-200 metrów przez mgłę. Wygląda to nawet. Tutaj kawałek wydmy. Zobaczymy, jak to wygląda. Prezentuje się ta lampa niesamowicie. Jest dosyć zła pogoda, więc nie oczekujmy tu nie wiadomo jakich rezultatów. Dosyć spora mgła. A i tak się ta lampa nieźle sprawuje. Przejdziemy się tutaj tak wzdłuż tej uliczki. Spróbujemy zbić ją znowu na turbo. Ona się nagrzewa dosyć szybko. Nastawiona jest na 50 stopni. Przy 50 stopni zbija tryb turbo na ten maksymalny. No, oświetla niesamowicie ta lampa, naprawdę jest super. Teraz może tak z niższej perspektywy, z klatki piersiowej. No nie, no jest niesamowita. O, zrzuciłem na niższy tryb, ja wrzuciłem z powrotem na turbo. Dobra, jest spokojniej trochę, zobaczymy do góry, jaka wiązka światła jest. <laughs> Nie, jest niesamowita. Jest dość dobre rozproszenie jak na diodową lampę. Dobre rozproszenie boczne i jednocześnie wiązka światła kierunkowo.
Nawet mocna. No o czym, cóż to mówić, no jest, no nie ma się... To nie jest lampa za 1000 zł, to jest około 200 zł. I powiem wam, że szczerze, no jest no fajna, no kompaktowa. Bardzo mocno świeci. Trzyma prąd też bardzo długo. No i kurczę, no tylko polecić. Zakupiona na AliExpress. O, wbiliśmy znowu na turbo. Ona się sama przełączyła na ten najwyższy tryb. Zobaczymy, tam domek jest dalej. Nie no, pięknie świetle, no. Cóż to mówić, no jest fajnie, no, nieźle. No tutaj nie pokażemy zbyt możliwości lampy, ponieważ jesteśmy no przy takich zabudowaniach gęstych. Dużo tych krzaków. Ciach. Dobra, no. Piszcie w komentarzach, jak to się sprawuje. No nie ma zbytnio dużo filmików na temat tej lampy, szczególnie w polskim języku. Więc myślę, zrobię jakiś taki krótki, mały filmik. Typowa mortarszczyzna. Ale tam może komuś się spodoba, co? No i tak. Jeszcze krótkie możliwości. O. Zwiększyliśmy moc, bo ona się zbiła sama, bo się nagrzała. Wbijemy jeszcze turbo. No i co? Zmniejszamy. Wyłączona jest. I zwiększamy. Ciach. No i na turbo. Ciach. Nie jest zła. Dla mnie rewelacja. Dobra. Dzięki. Pozdrawiam.